Chciał tylko dziedzica, ale gdy trzymał ją w ramionach, odkrył, że miłości nie da się negocjować, a umowa stała się przeznaczeniem. Subskrybuj ten kanał, zostaw swój komentarz, codziennie publikujemy takie filmy, kontynuując. Cisza kaplicy odbijała się echem niczym zły omen. Martyna trzymała bukiet białych lilii drżącymi dłońmi, próbując znaleźć odwagę w każdym oddechu. W wieku 22 lat nigdy nie wyobrażała sobie, że znajdzie się w tym miejscu, ubrana w suknię ślubną dla mężczyzny, którego spotkała zaledwie 3 razy. 3 formalne, zimne spotkania, podczas których wymienili niewiele więcej niż uprzejme pozdrowienia. Po drugiej stronie ołtarza czekał Rafał Dąbrowski ze sztywną postawą kogoś, kto dobija kolejnego targu. W wieku 35 lat był znany w Warszawie jako przedsiębiorca, który zmieniał bankructwa w imperia, ale nigdy nie okazywał ani kropli współczucia. Jego szare oczy obserwowały ceremonię, jakby uczestniczył w zebraniu zarządu. Dla niego to był tylko kontrakt. Umowa konieczna, by zapewnić sobie dziedzica i utrzymać społeczne pozory, których wymagała jego pozycja. Kiedy 3 miesiące wcześniej jego ojciec, Albert Kowalczyk, zapukał do drzwi gabinetu Rafała, w rękach trzymał coś więcej niż tylko dokumenty potwierdzające zadłużenie. Trzymał życie całej rodziny wiszące na włosku. Rodzinna firma budowlana zbankrutowała po oszustwie fałszywych inwestorów, a Albert był zrozpaczony i bez wyjścia. Rafał wysłuchał propozycji z typowym dla siebie chłodem. Spłaci wszystkie długi, a nawet da hojną kwotę na nowy początek. W zamian chciał poślubić Martynę, jedyną córkę Alberta. Potrzebuję dziedzica, powiedział Rafał bez mrugnięcia okiem. To jest to, czego potrzebuję, by spełnić wymogi testamentu mojego dziadka. Pańska córka mi go da, a ja zapewnię jej wygodne życie. Albert wyszedł z tamtego gabinetu ze złamanym sercem, wiedząc, że oddaje córkę jak monetę przetargową. Ale ciężar długów i groźba utraty wszystkiego zaślepiły go na wszelkie inne alternatywy. Teraz przed ołtarzem Martyna powtarzała słowa przysięgi drżącym głosem. To nie były słowa miłości, lecz rezygnacji. Kiedy Rafał wsunął obrączkę na jej palec, poczuła chłód metalu jak niewidzialną kajdankę. Pocałunek, który przypieczętował małżeństwo, był szybki, formalny, pozbawiony jakichkolwiek emocji. Rezydencja Dąbrowskich na Wilanowie powitała Martynę jak lodowy pałac. Długie korytarze, imponujące mahoniowe meble, cenne dzieła sztuki wiszące na ścianach, które zdawały się szeptać historię minionych pokoleń. Wszystko tutaj tchnęło władzą i samotnością. Rafał odprowadził ją do sypialni na drugim piętrze, która miała być wyłącznie jej. Mam nadzieję, że wszystko będzie ci odpowiadać, powiedział formalnie. Jutro przyjdzie moja sekretarka, aby omówić z tobą twoje nowe obowiązki towarzyskie. Są wydarzenia, na których będziemy musieli bywać razem.
Tej pierwszej nocy Martyna zamknęła się w pokoju i wypłakała wszystkie łzy, które tłumiła przez miesiące. Patrzyła w lustro toaletki i ledwo rozpoznawała odbitą w nim kobietę. Gdzie podziała się dziewczyna, która marzyła o ślubie z miłości? Gdzie podziała się młoda kobieta, która wierzyła w bajki? Pierwsze dni były dziwnym tańcem wzajemnego unikania się. Rafał wychodził wcześnie do biura i wracał późno, jadając kolację samotnie w swoim prywatnym gabinecie. Martyna zwiedzała rezydencję jak duch, odkrywając pomieszczenia, które wydawały się niezamieszkane od lat. Ukojenie znalazła w bibliotece. Ogromne regały pełne klasyków literatury, wiele w pierwszych wydaniach. Zaczęła je porządkować, tworząc małe kompozycje kwiatowe między tomami. Rafał zauważył subtelne zmiany, gdy wrócił do domu w czwartek i zobaczył mały wazonik z fioletowymi orchideami obok pierwszego wydania Lalki Bolesława Prusa. Następnego dnia była to kompozycja żółtych tulipanów przy tomikach poezji. Nigdy tego nie okazywał, ale zaczął obserwować te małe interwencje z rosnącą ciekawością. Martyna wypracowała sobie własną rutynę. Wstawała wcześnie, piła kawę na tylnym tarasie, podziwiając ogród, poranki spędzała na czytaniu w bibliotece lub ucząc się zarządzania domem od pani Celiny, gospodyni, która opiekowała się domem od ponad 20 lat. Po południu spacerowała po okolicy lub odwiedzała małe galerie sztuki. Zaczęła odkrywać Warszawę oczami kogoś, kto miał czas, czego nigdy wcześniej nie doświadczyła. Pewnego ranka Rafał zszedł na śniadanie i zastał inaczej nakryty stół. Zamiast zwykłego, formalnego układu była tam bardziej przytulna aranżacja ze świeżymi kwiatami, ręcznie malowanym porcelanowym dzbankiem i ciepłymi bułeczkami, które pachniały w całym pomieszczeniu. Martyna tam była, ubrana w jasnoniebieską sukienkę, która podkreślała jej ciemne oczy, a jej brązowe włosy były upięte w luźny kok. „Dzień dobry”, powiedziała z nieśmiałym uśmiechem. „Pomyślałam, że może chciałbyś spróbować domowych bułeczek. Nauczyłam się przepisu od pani Celiny. Rafał zatrzymał się na chwilę. Nie spodziewał się tego. Usiadł i po raz pierwszy zwrócił uwagę na kobietę, która dzieliła z nim dom. Martyna miała delikatny sposób mówienia, łagodne gesty, a w jej oczach było coś, co go intrygowało. To nie była tylko uroda. To była głębia, inteligencja, cicha siła, której wcześniej nie dostrzegł. „Są bardzo dobre”, powiedział, próbując bułeczki. I to była prawda. Od tego dnia śniadania stały się cichym, ale znaczącym rytuałem.
Rafał zaczął schodzić kilka minut wcześniej, a Martyna zawsze tam była, z powściągliwym uśmiechem i jakimś nowym kulinarnym dziełem do spróbowania. Były to krótkie rozmowy o pogodzie, o książkach, które czytała, o wiadomościach z kraju. Nic głębokiego, ale tworzyła się subtelna więź. Pewnego popołudnia, podczas silnej ulewy, Rafał wrócił do domu wcześniej niż zwykle. Znalazł Martynę w bibliotece, skuloną w skórzanym fotelu, czytającą Lalkę ze łzami w oczach. Nie zauważyła, że wszedł, a on stał w drzwiach, obserwując ją. Było coś wrażliwego w tym obrazie, coś, co poruszyło coś głęboko w jego piersi. Wokulski nie zasłużył na taki los, powiedział cicho. Martyna drgnęła i szybko otarła oczy. Przepraszam, nie wiedziałam, że już wróciłeś. Nie musisz przepraszać. To także twój dom. Rafał podszedł i usiadł w pobliskim fotelu. Dlaczego płaczesz? Martyna zawahała się, po czym westchnęła. To tylko cała ta historia o miłości, klasach społecznych, rozczarowaniu sprawia, że myślę o tym, jak ludzie mogą się ranić, gdy nie potrafią sobie zaufać. Rafał obserwował ją w milczeniu. To był pierwszy raz, kiedy mówiła o uczuciach, o czymkolwiek, co wykraczało poza codzienne uprzejmości. Wierzysz w miłość? Zapytał, zaskakując samego siebie tym pytaniem. Martyna spojrzała mu prosto w oczy po raz pierwszy. Kiedyś wierzyłam. Dorastałam, myśląc, że miłość jest najnaturalniejszą rzeczą na świecie, że przyjdzie sama, że będzie wolnością. Teraz wzruszyła ramionami. Teraz już nie wiem, w co wierzyć. Może, powiedział Rafał, starannie dobierając słowa, miłość jest inna, niż sobie wyobrażamy, gdy jesteśmy młodzi. Tej nocy Rafał nie mógł skupić się na pracy. Słowa Martyny odbijały się echem w jego umyśle. Wychował się w przekonaniu, że miłość to słabość, wrażliwość, coś, co tylko przeszkadza mężczyznom, którzy mają cele do osiągnięcia. Jego ojciec zawsze mówił, że kobiety są przydatne do sojuszy i rodzenia dziedziców, nic więcej. Jego matka Helena potwierdzała ten pogląd swoją wyrachowaną oziębłością i pogardą dla wszelkich przejawów uczuć. Ale w Martynie było coś, co zmuszało go do przemyślenia tego wszystkiego. Nie była tylko piękna. Była inteligentna, wrażliwa, na swój sposób odważna. Przyjęła los, którego nie wybrała, z godnością, przekształcając złotą klatkę w coś zdatnego do życia, niemal przytulnego. Następnego ranka Rafał znalazł na swoim biurku egzemplarz Bez dogmatu Henryka Sienkiewicza z krótką notatką. Pomyślałam, że może spodoba ci się ta historia o kontraktach i małżeństwach. Być może zakończenie cię zaskoczy. Martyna. To był pierwszy raz, kiedy podjęła osobistą inicjatywę w jego kierunku. Rafał uśmiechnął się, czego nie robił od dawna, i schował książkę do szuflady, zdecydowany przeczytać ją jeszcze tej nocy. Następne tygodnie przyniosły subtelne, ale głębokie zmiany.
Rafał zaczął wracać do domu wcześniej, zawsze pod jakimś pretekstem związanym z pracą. Martyna zaczęła staranniej się ubierać, wybierając sukienki, o których wiedziała, że mu się podobają, delikatnie się perfumując. Oglądali razem filmy w prywatnej sali kinowej, dyskutowali o książkach, dzielili się opiniami na temat sztuki i muzyki. Pewnej nocy, podczas koncertu muzyki klasycznej w Teatrze Wielkim, Rafał obserwował Martynę pochłoniętą przedstawieniem. Jej dłonie spoczywały delikatnie na kolanach, oczy błyszczały z każdą nutą symfonii, a subtelny uśmiech tańczył na jej ustach. Znalazł się zahipnotyzowany, nie muzyką, ale sposobem, w jaki oddawała się tej chwili piękna. Grasz na jakimś instrumencie? Zapytał w przerwie. Na fortepianie, odpowiedziała. Tata opłacał mi lekcje, gdy byłam dzieckiem. Przestałam, kiedy w domu zrobiło się ciężko. Mamy fortepian w pokoju muzycznym. Mogłabyś wrócić do gry, jeśli chcesz. Martyna spojrzała na niego ze zdziwieniem. To był pierwszy raz, kiedy zasugerował coś, myśląc wyłącznie o jej przyjemności. Chciałbyś mnie posłuchać? Tak, powiedział Rafał i zdał sobie sprawę, że był szczery. Bardzo bym chciał. Kiedy wrócili do domu, Martyna poprowadziła go do pokoju muzycznego, pomieszczenia, które odkryła, ale nigdy nie używała. Czarny fortepian Steinway zajmował centralne miejsce w elegancko urządzonym pokoju. Martyna usiadła przy instrumencie i przesunęła palcami po klawiszach, sprawdzając dźwięk. Jest rozstrojony, powiedziała, ale wciąż da się grać. Zaczęła od Clair de Lune Debussy'ego. Pierwsze nuty wypełniły pomieszczenie słodką melancholią, a Rafał poczuł się przeniesiony w miejsce w swoim sercu, o którego istnieniu nie wiedział. Obserwował delikatne dłonie Martyny sunące po klawiszach, skupienie na jej twarzy, sposób, w jaki jej ciało poruszało się łagodnie w rytm melodii. Kiedy skończyła, cisza między nimi była naładowana czymś nowym. Rafał podszedł do fortepianu i stanął obok niej. To było piękne, powiedział głosem łagodniejszym niż kiedykolwiek słyszała. Martyna podniosła wzrok, by spotkać jego spojrzenie i po raz pierwszy zobaczyła w tych szarych oczach coś więcej niż chłód. Było tam ciepło, podziw i coś, czego nie śmiała nazwać. Martyno, powiedział z wahaniem, ja chcę, żebyś wiedziała, że nigdy nie chciałem, abyś czuła się jak przedmiot, jak obowiązek. Wiem, że okoliczności naszego ślubu nie były idealne, ale... Rafał, przerwała mu łagodnie, wstając z ławy. Wiem, kim jesteś i zaczynam rozumieć, dlaczego tak bardzo się chronisz. Byli teraz bardzo blisko. Rafał czuł jej delikatny zapach. Widział małe złote refleksy w jej brązowych oczach. Co widzisz, kiedy na mnie patrzysz? Zapytał.
Widzę mężczyznę, który nauczył się ukrywać swoje człowieczeństwo, powiedziała odważnie. Ale ono wciąż tam jest. Widzę je, kiedy uśmiechasz się, czytając moje notatki. Widzę, kiedy starasz się wrócić do domu na kolację ze mną. Widzę, kiedy słuchasz moich opinii, jakby naprawdę miały znaczenie. Rafał poczuł, jak coś w nim pęka. Mur, który budował przez lata, zaczął się kruszyć. Bez namysłu podniósł rękę i delikatnie dotknął jej twarzy. A co czujesz? Zapytał, odsłaniając swoją wrażliwość. Martyna zamknęła na chwilę oczy, ciesząc się dotykiem. Kiedy je ponownie otworzyła, była w nich decyzja. Czuję, że może jest jeszcze dla nas nadzieja. Wtedy Rafał ją pocałował. To nie był formalny pocałunek ze ślubu, to był pocałunek odkrycia, możliwości, dwóch serc zmęczonych samotnością, które odnalazły się nawzajem. Kiedy się rozdzielili, oboje wiedzieli, że przekroczyli nieodwracalną granicę. Nie wiem, jak kochać, wyszeptał Rafał, opierając czoło o jej czoło. Więc nauczymy się tego razem, odpowiedziała Martyna, pieczętując między nimi obietnicę, która miała wszystko zmienić. Miesiące, które nastąpiły po tamtej nocy w pokoju muzycznym, były jak stopniowe przebudzenie. Rafał odkrył, że Martyna ma zaraźliwy śmiech, gdy jest zrelaksowana, że gestykuluje, gdy pasjonuje się jakimś tematem i że ma uroczy zwyczaj mruczenia podczas czytania. Martyna z kolei dowiedziała się, że za zimną maską kryje się mężczyzna, który szczerze troszczy się o dobro swoich pracowników, anonimowo wspiera domy dziecka i przechowuje każdy mały prezent, który mu dała, jakby to były skarby. Rezydencja się zmieniła. Korytarze rozbrzmiewały ożywionymi rozmowami. Biblioteka stała się miejscem codziennych spotkań, a kuchnia sceną kulinarnych eksperymentów, które wprawiały panią Celinę w stan między zdumieniem a rozbawieniem. Rafał zaczął częściej pracować z domu, a Martyna odkryła, że ma talent do pomagania mu w organizacji wydarzeń towarzyskich, a nawet do wyrażania opinii na temat niektórych inwestycji. To podczas jednego z takich wspólnych poranków pracy Martyna zauważyła pierwsze objawy. Poranne mdłości, które początkowo przypisywała nerwom związanym z nowymi obowiązkami, ale które nasilały się z dnia na dzień. Kiedy badanie lekarskie przyniosło potwierdzenie, poczuła się rozdarta między radością a strachem. Była w ciąży. Dziecko, które było pierwotnym celem tego małżeństwa, stało się teraz symbolem czegoś znacznie większego, miłości, która zakwitła wbrew wszelkim oczekiwaniom. Zaplanowała powiedzieć Rafałowi podczas specjalnej kolacji. Przygotowała jego ulubione danie, zapaliła świecę, wybrała szmaragdowo-zieloną sukienkę, którą zawsze chwalił. Przećwiczyła te słowa dziesiątki razy, wyobrażając sobie uśmiech, który pojawi się na jego twarzy, sposób, w jaki weźmie ją w ramiona.
Ale los, który był dla nich łaskawy w ostatnich miesiącach, postanowił wystawić na próbę solidność tej nowo zbudowanej miłości. Helena Dąbrowska przyjechała do Warszawy we wtorek rano, bez zapowiedzi. Matrona rodu spędziła ostatnie miesiące w swojej posiadłości w Zakopanem, z daleka obserwując małżeństwo syna. Wieści, które do niej docierały za pośrednictwem służby i wspólnych znajomych, głęboko ją niepokoiły. Rafał był inny, bardziej ludzki, a to stanowiło zagrożenie dla planów, które pielęgnowała od lat. Mój drogi synu, powiedziała Helena, całując Rafała w policzek z typowym dla siebie chłodem, musimy porozmawiać o kilku ważnych sprawach. Martyna była w ogrodzie, gdy Helena ją znalazła, klęczącą wśród grządek róż, z rękami brudnymi od ziemi i twarzą zarumienioną od słońca. Widok synowej w prostym stroju, bez pompy, jakiej wymagała jej pozycja społeczna, potwierdził wszystkie uprzedzenia Heleny. Martyna, prawda? Głos Heleny przeciął powietrze jak ostrze. Musimy porozmawiać, ty i ja. To, co nastąpiło, było jedną z najokrutniejszych rozmów, jakie Martyna kiedykolwiek odbyła. Helena z chirurgiczną precyzją kogoś, kto spędził dziesięciolecia na manipulowaniu ludźmi, zniszczyła każdy fragment poczucia bezpieczeństwa, jakie Martyna zbudowała. Czy naprawdę wierzysz, że mój syn mógłby pokochać kogoś takiego jak ty? Helena usiadła elegancko na krześle z kutego żelaza, patrząc na Martynę z pogardą. Rafał jest Dąbrowskim. Zostaliśmy wychowani, by postrzegać związki jako strategię, a nie bajki. Jesteś użyteczna teraz, kiedy bawisz go swoją naiwnością. Ale gdy tylko urodzisz dziedzica, którego potrzebuje... Myli się pani. Próbowała się bronić Martyna, ale jej głos był słabszy niż zamierzała. Naprawdę? Helena uśmiechnęła się chłodno. Więc powiedz mi, czy kiedykolwiek powiedział, że cię kocha? Czy kiedykolwiek mówił o przyszłości? O wspólnych marzeniach? Czy po prostu katabawicie się w dom, podczas gdy on czeka, aż spełnisz swoją funkcję? Każde słowo Heleny trafiało w niepewności, które Martyna nosiła w sercu. To prawda, że Rafał nigdy nie powiedział „kocham cię”. To prawda, że wciąż bywał powściągliwy w intymnych chwilach, a ciąża czy nie była tylko potwierdzeniem, że wypełniła swoją część umowy? Mężczyźni z naszej klasy nie zakochują się w kobietach takich jak ty, kontynuowała Helena bezlitośnie. Bawią się, czują się lepsi, ratując kogoś, ale na końcu zawsze wracają na swoje właściwe miejsce. Rafał potrzebuje żony, która rozumie jego świat, a nie romantycznej dziewczynki, która wierzy w szczęśliwe zakończenia. Kiedy Rafał wrócił tego wieczoru do domu, zastał Martynę odmienioną. Była blada, zdystansowana, unikała jego wzroku. Specjalna kolacja została odwołana, a ona tłumaczyła się bólem głowy, by wcześnie położyć się spać. Moja matka była tu dzisiaj, zauważył Rafał podczas śniadania następnego dnia. Tak, rozmawiałyśmy, odpowiedziała Martyna sucho. I co o niej sądzisz?
Martyna podniosła na niego wzrok po raz pierwszy od 2 dni. Myślę, że znacie lepiej niż ja. Coś w głosie Martyny zaalarmowało Rafała, ale zanim zdążył zbadać sprawę, w jadalni pojawiła się Helena, nienaganna w swoim szarym kostiumie Chanel. Dzień dobry, dzieci, powiedziała, całując Rafała i całkowicie ignorując Martynę. Rafał, musisz dziś pojechać ze mną do biura. Są pilne sprawy rodzinne, które wymagają twojej uwagi. Następne tygodnie były stopniowym powrotem do początkowego dystansu. Helena pozostała w rezydencji jak toksyczny cień, zawsze znajdując sposoby na podważenie zaufania Martyny i ponowne uaktywnienie instynktów obronnych Rafała. Martyna, walcząc z mdłościami ciążowymi i jadem słów Heleny, zamknęła się w sobie. W tej napiętej atmosferze nadeszła koperta. Rafał był w swoim gabinecie w czwartek rano, kiedy sekretarka wręczyła mu paczkę. W środku były zdjęcia, wydrukowane e-maile i szczegółowy raport sugerujący romans między Martyną a Edwardem Polańskim, starym przyjacielem rodziny Kowalczyków, który pomagał Albertowi w ostatnich miesiącach trudności finansowych. Zdjęcia pokazywały Martynę i Edwarda na spotkaniach, które wyglądały na intymne. E-maile mówiły o tajnych spotkaniach, ukrytych uczuciach, planach na przyszłość. I najstraszniejszy wniosek. Sugestia, że dziecko, którego spodziewała się Martyna, nie było Rafała. Rafał nie wiedział, że każdy dokument został skrupulatnie sfałszowany przez Weronikę Krajewską, byłą dziewczynę, która nigdy nie pogodziła się z końcem ich związku, we współpracy z konkurentem biznesowym, który w małżeństwie Rafała widział zagrożenie dla własnych interesów. Tego wieczoru Martyna przygotowała niespodziankę. Wreszcie znalazła odwagę, by powiedzieć o ciąży, pomimo jadowitych słów Heleny. Kupiła maleńki bucik niemowlęcy i położyła go na talerzu Rafała wraz z listem wyjaśniającym jej uczucia i marzenia o ich wspólnej przyszłości. Rafał wszedł do domu z kopertą w ręku i sercem przepełnionym zwątpieniem i gniewem. Zobaczył nakryty stół, nerwowo uśmiechającą się Martynę, mały niebieski bucik. Co to jest? Zapytał głosem zimnym, jakiego Martyna nie słyszała od miesięcy. To niespodzianka, powiedziała, czując, jak atmosfera gwałtownie się zmienia. Rafał, jestem w ciąży, będziemy mieli dziecko. Zamiast radości, której się spodziewała, Martyna zobaczyła, jak twarz Rafała twardnieje. Rzucił kopertę na stół, rozsypując zdjęcia i dokumenty. Z kim? Zapytał brutalnie. Martyna drżącymi rękami wzięła jedno ze zdjęć. To była ona, ale obrazy zostały zmanipulowane, by wyglądały na intymne sytuacje, które nigdy nie miały miejsca. Rafał, to nie jest prawdziwe. Ja nigdy... Edward to tylko przyjaciel rodziny. Pomagał mojemu ojcu z jakimiś dokumentami prawnymi, ale ja nigdy. E-maile są tutaj, powiedział Rafał, każde słowo jak strzał. Twoje własne słowa o uczuciach do niego, o spotkaniach.
Nigdy tego nie napisałam. Martyna była zrozpaczona. Rafał, znasz mnie. Nasz. Jak możesz w to wierzyć? Ale Rafał, który stał przed nią, cofnął się do postaci zimnego i nieufnego mężczyzny z przeszłości. Helena pojawiła się w drzwiach jadalni z wyrazem fałszywego współczucia. Och, kochanie, powiedziała. Spodziewałam się, że coś takiego może się stać. Mężczyźni tacy jak Edward zawsze wykorzystują bezbronne kobiety. Martyna spojrzała z Heleny na Rafała i wreszcie zrozumiała pułapkę, w którą wpadła. To pani, wyszeptała. Pani to wszystko zaaranżowała. Martyno, głos Rafała był lodowaty, udasz się do swoich pokoi, jutro porozmawiamy o dalszych krokach. Tej nocy Martyna spakowała walizki. Nie mogła znieść życia w domu, w którym mężczyzna, którego kochała, wątpił w nią w tak okrutny sposób. Zostawiła na łóżku list, wyjaśniając swoją niewinność i prosząc, by kiedyś odkrył prawdę. Zabrała tylko proste ubrania i trochę oszczędności, które odłożyła. Rafał został sam w rezydencji, ze swoimi wątpliwościami i gniewem, ale w miarę upływu dni coś zaczęło go niepokoić. Znał Martynę od prawie roku. Obserwował każdy jej gest, każdy wyraz twarzy, każdą reakcję. Zrozpaczona kobieta, która zaprzeczała oskarżeniom, nie wyglądała, jakby kłamała. 2 tygodnie później postanowił zbadać sprawę na własną rękę. Zatrudnił prywatnego detektywa i zlecił analizę techniczną dowodów. Wynik był druzgocący dla jego sumienia. Wszystkie zdjęcia zostały cyfrowo zmanipulowane. E-maile wysłano z fałszywych kont. Cały raport był misterną mistyfikacją. Kiedy skonfrontował się z Heleną, nie zaprzeczyła swojemu udziałowi. Zrobiłam to, co było konieczne, by chronić naszą rodzinę, powiedziała chłodno. Ta dziewczyna nigdy nie byłaby ciebie godna. Gdzie ona jest? Zapytał Rafał niebezpiecznie cichym głosem. Skąd mam wiedzieć? Rafał wyszedł z rezydencji w tej samej chwili. Odwiedził każde miejsce, o którym wspominała Martyna. Szukał Edwarda Polańskiego, który potwierdził, że pomagał tylko w sprawach prawnych rodziny Kowalczyków. W końcu dzięki detektywowi odkrył, że przeprowadziła się do Zakopanego, do małego wynajętego domku na obrzeżach miasta. Kiedy dotarł tam w sobotę rano, zastał Martynę na podwórku, wieszającą pranie. Była w czwartym miesiącu ciąży. Jej brzuch zaczynał się już zaokrąglać. Miała na sobie prostą, kwiecistą sukienkę, a włosy luźno upięte. Wyglądała na spokojną, pomimo widocznego smutku w oczach. Martyno, powiedział, a ona odwróciła się zaskoczona. Rafał? Upuściła ubrania do kosza. Co ty tu robisz? Odkryłem prawdę, powiedział, zbliżając się powoli. O zdjęciach i mailach, o wszystkim.
Ja dałem się zaślepić nieufności. Martyna obserwowała go w milczeniu przez dłuższą chwilę. I co teraz? Przyjechałeś po mnie, bo potwierdziłeś, że dziecko jest twoje? Nie, powiedział Rafał, zatrzymując się przed nią. Przyjechałem, bo odkryłem, że nawet wierząc, że mnie zdradziłaś, nawet myśląc, że dziecko nie jest moje, wciąż cię kochałem. I to przeraziło mnie bardziej niż jakakolwiek zdrada. Łzy zaczęły spływać po twarzy Martyny. Rafał, nigdy nie powiedziałem, że cię kocham, kontynuował, klękając przed nią. Ale kocham cię. Kocham sposób, w jaki zmieniasz każde otoczenie. Kocham twoją odwagę, twoją dobroć, twoją siłę. Kocham to, jak sprawiłaś, że odkryłem, że mogę być lepszy, niż myślałem, że to możliwe. Martyna uklękła również, obejmując dłońmi jego twarz. Nigdy nie przestałam cię kochać. Nawet kiedy we mnie zwątpiłeś, nawet kiedy mnie odesłałeś. Wybaczysz mój strach? Zapytał. Wybaczysz moje tchórzostwo? Już wybaczyłam, powiedziała, całując go delikatnie. Ale muszę wiedzieć, że nie powtórzymy tego błędu. Że kiedy pojawią się nowe wyzwania, a pojawią się, zmierzymy się z nimi razem. Razem, obiecał Rafał, kładąc dłoń na brzuchu Martyny. We trójkę. Kiedy wrócili do Warszawy, Heleny nie było już w rezydencji. Rafał dał jasno do zrozumienia, że nie jest już mile widziana. Dom znów stał się domem, teraz z oczekiwaniem na nowy śmiech, nowe kroki, nowe życie. W noc, kiedy wreszcie w pełni się odnaleźli, Rafał wyszeptał Martynie do ucha. Kiedyś wierzyłem, że miłość to słabość. Teraz wiem, że to jedyna rzecz, która czyni nas naprawdę silnymi. Martyna uśmiechnęła się, głaszcząc twarz mężczyzny, który nauczył się kochać jej wrażliwość. A ja kiedyś wierzyłam, że miłość to wolność. Odkryłam, że to wybór. Wybór, by zostać, by zaufać, by zbudować coś większego niż my sami. 6 miesięcy później, kiedy urodził się mały Gabriel, Rafał trzymał syna w ramionach i wreszcie zrozumiał, co jego dziadek miał na myśli w testamencie. Dziedzice to nie tylko kwestia krwi, to kwestia miłości, dziedzictwa, rodziny budowanej z cierpliwością i oddaniem. Patrząc na Martynę, która uśmiechała się zmęczona, ale promienna na szpitalnym łóżku, wiedział, że znalazł nie tylko żonę i matkę dla swoich dzieci, ale towarzyszkę, która uczyni każdy następny dzień nową przygodą odkrywania i wzrastania. Miłość pokonała wszystkie przeszkody, a to zwycięstwo zbudowane na bólu, przebaczeniu i odwadze miało być dopiero początkiem historii, która będzie trwać wiecznie.